Tomasz Komenda zaraz po otrzymaniu zadoscuczynienia zrobil to. Tomasz Komenda w wieku 23 lat uslyszal wyrok, który zniszczyl mu zycie. Za zbrodnię, której nie popelnil, otrzymal 25 lat pozbawienia wolności. Na szczescie w wyniku ponownych dzialan prokuratorów i jednego policjanta, Tomasz Komenda odzyskal wolnosc po 18 latach odsiadki za niewinnosc, choc domagal się większej kwoty zadoscuczynienia. To i tak otrzymal blisko 13 milionów złotych. A dokładnie za poniesione krzywdy otrzymal 12 811 533 złotych. Tak wielka kwota wywołała w Polsce narodowa dyskusję. W kwestii odszkodowania Komendy wypowiedział się nawet raper Tede. Nie wiem, czy 18 lat można wynagrodzić za 12 milionów. Nie wiem, czy to jest sprawiedliwy wyrok. Żadna moneta nie jest dla mnie, żadne pieniądze mi tego nie wynagrodza, to jest tylko moneta. Moich lat nikt nie wróci, skomentował Tomasz Komenda. Jednak pieniądze pozwoliły Tomaszowi odkuć się za stracone lata. Zanim jednak wybrał hulanki. Jak dowiedział się magazyn Polityka, Tomasz Komenda zaraz po otrzymaniu pieniędzy zrobił coś, co pewnie każdy by zrobił. Jak tylko otrzymał pieniądze na konto, to na drugi dzień wybrał się do banku. Specjalnie dla niego zamknięto wtedy oddział. Kiedy otrzymał odszkodowanie, następnego dnia poszedł do banku wypłacić milion. Specjalnie dla niego zamknięto oddział banku. Pieniądze zaniósł mamie, czytamy w Polityce. Niestety dalsze losy rodziny nie były już tak kolorowe. Matka Tomasza Komendy, Teresa Klemanska, przez cały czas pobytu syna w zakładzie zamkniętym wspierała go jak tylko mogła. Wydawać by się mogło, że po uzyskaniu wolności syn będzie chciał odbudować relację z matką, które zostały nadszarpnięte przez 18 lat. Teresa Klemanska nie miała łatwego życia, a po uzyskaniu wolności przez syna nie nacieszyła się długo jego towarzystwem. Była już partnerka Komendy Anna Walter wyznała, że odciął się od rodziny, w tym od własnej matki. Rozzalona Teresa Klemanska udzieliła wywiadu w Onecie, w którym gorzko podsumowała zachowanie syna. Nie dość, że odciął się od niej, to jeszcze widząc ja na ulicy, udawal, że jej nie zna. Tomek w ogóle się już do nas nie odzywa. Udaje, że nas nie zna. Nie chce mieć z nami nic wspólnego. Cała rodzina Klemanskich. Dopóki mieszkał z nami, było wszystko oka. Teraz Tomek ma złych doradców. Jest pod wpływem Macka, który nim steruje. To, co się stało z Tomkiem, to jest jego zasługa. Zobaczymy, jak daleko dojdzie. Spełnia marzenia wszystkich, tylko nie swoje, powiedziała matka Tomasza Komendy w rozmowie z portalem. Wtedy, gdy siedział, potrzebował strasznie naszej pomocy. A on mi w ten sposób podziękował.
Może kiedyś zrozumie swój błąd, ale mnie już wtedy nie będzie. Tomek chciał sam sobie życie ułożyć. Ale nie udało mu się chyba, bo nie ma nic, wyznała matka Tomasza Komendy w wywiadzie z Onetem.